Konflikt. Kiedy świat balansuje na krawędzi anarchii, pojawia się nowa nadzieja. Elitarna, międzynarodowa grupa specjalna, której celem jest zakończenie wojny i przywrócenie wolności wszystkim narodom. Overwatch. Żołnierze, naukowcy, awanturnicy, odmieńcy. Strażnicy, którzy przez lata bronili globalnego pokoju. Dzięki ich oddaniu świat się odrodził. Zaś dziś, mimo że ich praca dobiegła końca, wzniosłe ideały wolności i równości nigdy nie zostaną zapomniane.
Ale to było super! W tej bitwie mieli rezonatora! No tego z rakietami na klacie. Ciu, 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 ciu.
Trailer tej gry obowiązkowo trzeba obejrzeć w naszym ojczystym języku, bowiem zwiastun zrobiony jest na miarę dobrze zapowiadającej się bajki Pixara czy Disneya. Ale czym właściwie jest Overwatch? Patrząc na bibliotekę Blizzarda mamy MMO, strategię, hack and slash, karciankę i mobę. Brakuje jednak pewnego dużego gatunku – strzelanki. Overwatch to strzelanka z perspektywy pierwszej osoby, w której wcielimy się w jedną z 12 na tę chwilę dostępnych postaci. Mamy całą plejadę barwnych bohaterów, od podróżującej w czasie i przestrzeni awanturniczki, poprzez wojownika uzbrojonego w młot rakietowy, po kochającego naturę robota. Każda postać jest inna i dostarczy nam unikalnych wrażeń podczas rozgrywki. Dość istotną cechą Overwatch jest to, że w grze nie chodzi o klasy, chodzi bardziej o bohaterów. Każda postać ma swój charakter, co z pewnością ułatwi nam utożsamienie się z nimi. Skoro jesteśmy już przy postaciach, to może o paru z nich opowiem. Smuga. Młoda Brytyjka, która na wskutek nieudanego eksperymentu doznała desynchronizacji czasowej. Po opracowaniu dla niej urządzenia stabilizującego otrzymała wiele ciekawych umiejętności. W walce posługuje się dwoma pistoletami pulsacyjnymi, potrafi wykonywać 3 krótkie teleporty, a nawet cofnąć się o parę sekund w czasie. Jej super umiejętnością jest bomba pulsacyjna. Żniwiarz. Terrorysta, którego przeszłość jest nam nieznana. Bezlitosny najemnik i morderca, który poluje na byłych agentów Overwatch. Posługuje się dwoma silnymi strzelbami. Potrafi przybrać postać upiora, przemieszczając się bezcieleśnie przez krótki czas. Jest zdolny do swojego rodzaju teleportu, a super zdolnością jest wirująca śmierć.
Wdowa, niegdyś żona ważnego agenta Overwatch, została porwana przez organizację terrorystyczną i przeprogramowana neuronowo w bezlitosną zabójczynię. Na polu bitwy posługuje się karabinem snajperskim, jest bardzo mobilna dzięki hakowi z liną, potrafi rozkładać groźne pułapki, a jej super zdolność to wizjer, który pozwala widzieć przez ściany. Winston. Genetycznie zmodyfikowany goryl z Księżyca, genialny naukowiec i twórca gadżetów oraz broni. Podczas rozgrywki będzie używać działa Tesli, rażąc prądem swoich przeciwników. Posiada także plecak odrzutowy, no i jako tank może rozstawiać projektor osłonowy, a super zdolnością będzie pierwotny szał. To dopiero początek listy bohaterów. Polecam zerknąć na kanał Overwatch oraz stronę internetową, aby dowiedzieć się więcej. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, będzie się ona toczyć w różnych zakątkach świata, na Ziemi, w futurystycznym superświecie, który został nieco zmieniony. Bój będziemy mogli stoczyć na przykład w świątyni Anubisa czy w ciasnych alejkach Londynu. Aktualnie dostępne są dwa tryby, ładunek oraz przejęcie punktu. Ładunek, jak sama nazwa wskazuje, będziemy mieli jakiś ładunek, który jedna drużyna będzie musiała eskortować, natomiast druga oczywiście sabotować, jak i zniszczyć lub przejąć po prostu sam ładunek. Przejęcie punktu jest to nic innego jak przejmowanie różnych punktów na mapie, które będą nas nagradzać różnymi punktami, więc bardzo dużą tutaj wagę kładzie się na pracowanie z naszą drużyną. Jest to bardzo ważne i rozgrywka będzie toczyć się w troszeczkę niestandardowej ilości graczy, jako że będzie to 6 na 6. Podsumowując, Overwatch jest to kolorowa, barwna, bardzo ciekawa gra, która wciąga, ma bardzo ciekawych bohaterów, ma bardzo ciekawy model rozgrywki i ogólnie wszystko wygląda świetnie. Jak na produkcję Blizzarda oczywiście troszeczkę odstaje od standardowych tytułów, które są bardziej, powiedzmy, czasem mroczne, bardziej poważne. Tutaj jednak stawiamy na rozgrywkę z przyjaciółmi, bardzo pozytywnie gierka wygląda i jak najbardziej będę chciał oczywiście ją przetestować w najbliższej przyszłości. Beta zapowiadana jest na 2015 rok.